Cały dzień jedzenia z K F C. A nie, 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 sorry, z K F D. Ale na początek bieganie, a po bieganiu wbiegłem jeszcze do sklepu na małe zakupy. Montaż z grecką kawą i bierzemy się za śniadanie. Micha budyniowej jaglanki waniliowej z kaki, bananem, masłem migdałowym i moim ulubionym sosem na słodko o smaku biszkoptowym. Tego dnia akurat mieliśmy wolne na studiach, więc po śniadaniu druga sesja montażu, ale później okazało się, że na studia też coś jednak muszę ogarnąć. Na obiad bardzo prosty, ale pyszny posiłek. Makaron ze szpinakiem, suszonymi pomidorami, fetą, oliwkami i oczywiście sosem sriracha mayo. Następnie korepetycje z hiszpańskiego. Jeśli Ty też jesteś chętny na korepetycje ze mną, to zapraszam do kontaktu w wiadomości prywatnej. Uznałem, że po całym dniu siedzenia przy komputerze idealnym pomysłem będzie jeszcze dwanaście kilometrów na wieczór. Razem wyszło dwadzieścia jeden, czyli tak jakby podzielony półmaraton. No i kolacja, polana kolejnym sosem z K F D. Tym razem tikka masala. Ja zajadam i przypominam o kodzie bananowa na ich sklepie.